To już ostatni warsztat, który nie tylko zamyka cykl trzech warsztatów Autoterapia, ale w ogóle póki co kończy naszą przygodę z tymi warsztatami w formie stacjonarnej. Bo już od nowego roku ruszamy z nowym warsztatem, o którym opowiem już niebawem. Póki co jednak zapraszam do skorzystania z okazji i wzięcia udziału w tym ostatnim warsztacie pod nazwą Autoterapia – Jak odbudować poczucie własnej wartości. Będziemy się przyglądać temu, w jaki sposób dbać o nie u siebie i pozbyć się tych wszystkich przeszłych wdruków, które jak demony z przeszłości wciąż usiłują nam je obniżyć, ale również temu, w jaki sposób zarządzać, chociaż wolę tutaj słowo zadbać o zdrowy poziom poczucia własnej wartości innych, tych, z którymi łączą nas więzy rodzinne, związki romantyczne, relacje służbowe czy zawodowe. Bo to, w jaki sposób komunikujemy się z innymi, ma wielką moc kompozycji lub dekompozycji poczucia własnej wartości. I również tym razem, jak w dwóch poprzednich warsztatach, skupimy się na konkretnych narzędziach i ćwiczeniach, za pomocą których możemy we własnym, indywidualnym zakresie i bez niczyjej pomocy przywrócić naszej samoocenie właściwe proporcje i pozbyć się tego, co usiłuje nam je odebrać. Warsztat organizujemy w sobotę czternastego grudnia i rozpoczniemy go o godzinie jedenastej w sali V I P Centrum Szkoleniowego Ogrodowa pięćdziesiąt osiem w Warszawie. Warsztat potrwa trzy godziny i będzie się składał z dwóch modułów z przerwą na kawę. I jak w przypadku poprzedniego warsztatu, cena za udział objęta jest obecnie sporą promocją, która potrwa jeszcze tylko przez najbliższe sześć dni do soboty dziewiątego listopada włącznie. Tym bardziej więc zachęcam do wczesnej rezerwacji miejsc, by skorzystać na jak największej promocji. Zapraszam zatem i do zobaczenia w Warszawie w sobotę czternastego grudnia.